Pa, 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 pa. Cześć, z tej strony Raf i mm, film dotyczący tego pięknego motocykla zacznę od żartu. Czy wiecie, jak się nazywa najfajniejszy lew w stadzie? Przelew! Ten żart słusznie wydaje Wam się suchy i nie na miejscu, ale za chwilę udowodnię Wam, że nie jest to analogia przypadkowa, ani jako najlepszego lwa w stadzie, ani jako przelewu w sensie finansowym. Otóż mamy tutaj przed sobą model, który nazywa się Street Glide C V O, Harley-Davidson oczywiście Street Glide C V O, czyli taki bagger, który jest jako taka zwykła wersja obecny w ofercie Harley'a Davidsona, a to jest C V O, czyli, e, Custom Vehicle Operations, czyli taka, taki specjalny dział w strukturach, e, Harley'a Davidsona, który zajmuje się fabrycznym tuningiem, można to tak powiedzieć, kustomizacją, e, motocykla. W tym przypadku jest to taki Street Glide dopchany wszystkim, co tam akurat Harley ma najlepszego. Począwszy od takich detali jak ręcznie malowane szparunki, a skończywszy na trybach jazdy, kontroli trakcji i ogromnym, e, wyświetlaczu o przekątnej trzydziestu jeden centymetrów, gdzie no, sprawdzałem, Netflixa oglądać nie można, natomiast wszystko jest bardzo czytelne i przede wszystkim zupełnie nie przeszkadza, jeśli porównuje się do takiej tradycyjnej wersji Street Glide'a, czyli okrągłych zegarów. Ja wiem, że tutaj pewnie zaraz, e, ortodoksi mnie zjedzą i powiedzą, no gdzie tutaj telewizor, powinny być zegary okrągłe. Uwierzcie mi, naprawdę wygląda to świetnie, jest bardzo czytelne i w żaden sposób nie zabrało, e, tego takiego tradycyjnego vibe'u Harley'a Davidsona. No dobra, ale first things first, czyli zacznijmy od takich rzeczy, które są najważniejsze. Tutaj w tym modelu C V O, jak przystało na C V O, bo to zawsze tak wyglądało, zastosowano nie tylko jakieś najlepsze komponenty, ale przede wszystkim największy i najmocniejszy możliwy silnik. W tym przypadku jest to oczywiście V-Twin o pojemności stu dwudziestu jeden cali. sto dwadzieścia jeden, czyli po polsku tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Co więcej, ten silnik ma, e, sto osiemdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego i sto piętnaście koni. Ta moc, ja wiem, ja, ja wiem, że ta moc jakoś nie robi wielkiego wrażenia, natomiast ten moment już tak, dlatego że w praktyce każde mocniejsze odkręcenie, e, rolgazu oznacza, że włącza się kontrola trakcji. E, mo-, mo-, tylne koło zostawia na asfalcie takie czarne gumowe kreski e, i gdyby nie ta kontrola trakcji, to praktycznie nie, nie dałoby się tym motocyklem jeździć, bo tył cały czas by tańczył. Krótko mówiąc, kontrola trakcji ma tutaj pełne ręce roboty i bez niej naprawdę brown alert. A przy tym tylna opona wcale nie, nie jest jakoś bardzo szeroka. E, z tego względu właśnie ta kontrola trakcji robi tutaj świetną robotę. Muszę powiedzieć, że w porównaniu do innych modeli Harley'a Davidsona, którymi jeździłem, a jeździłem bardzo wieloma, Ten jest najlepiej dopracowany. Wibracje są, bo powinny być, natomiast w żaden sposób nie przeszkadzają, nie powodują mrowienia rąk albo nóg, tak jak w niektórych modelach, którymi wcześniej jeździłem. Silnik jest bardzo kulturalny, bardzo mocny i w bardzo szerokim zakresie obrotów jakby ta moc jest użyteczna. Czuć tutaj, że włożono ogromną pracę w dopracowanie najdrobniejszych detali. Ale dobra, jednostka napędowa to jest jednostka napędowa, wiadomo, że jest największa, najpotężniejsza, wspaniała i tak dalej, ale to jest tylko jakby baza. Dlatego, że clue tego modelu stanowią takie dodatki, takie, takie, takie drobnostki, można powiedzieć.
Rafał, chodź na obiad, gdzie są sztućce?
No jak to gdzie? W szufladzie. Jest to na przykład system nagłośnieniowy Rockford, Rockford Fosgate, który moim zdaniem jest pierwszym takim systemem nagłośnienia w motocyklu, który faktycznie brzmi. I oczywiście znowu ktoś może powiedzieć, że no bez sensu, po co w motocyklu nagłośnienie? Ale zwróćcie uwagę na ten motocykl. On jest stworzony do lansu, on jest stworzony do tego, żeby szpanować, jechać przez miasto i po prostu wypinać pierś, będąc dumnym z tego, że ma się tak piękny sprzęt. I tutaj musi być nagłośnienie, to musi błyszczeć, to musi być ostentacyjne. <clears throat> I dlatego ten system nagłośnieniowy rzeczywiście sprawdza się, nawet w kasku. Dokładnie słychać każdą nutę, wysokie dźwięki, niskie dźwięki. Dlatego naprawdę muszę pochwalić robotę, którą tutaj zrobił Rockford Fosgate. Moim zdaniem żaden inny system wcześniejszy i Harley'a, i Hondy, i B M W nie ma podejścia. No dobrze, ale pod tymi pięknymi, metalicznymi, szarymi płaszczyznami kryje się coś więcej niż tylko dobre nagłośnienie i potężny silnik. A co? Oczywiście cały wielki system infotainment. Harley w odróżnieniu od wielu konkurentów zdecydował się zastosować tutaj wbudowaną nawigację, czyli nie musicie łączyć się przez aplikację z telefonu, narażać baterię na błyskawiczne rozładowanie, tylko możecie korzystać z systemu, który jest tutaj wbudowany. Sprawdzałem, działa bardzo dobrze, wyszukuje większość adresów, chociaż w Warszawie znalazłem takie miejsce, które jeszcze nie jest zaktualizowane i jakbym skorzystał z rady tej nawigacji dokładnie, no to bym został wyprowadzony na manowce, czyli do reguł. Zastosowanie takiego dużego wyświetlacza o przekątnej trzydziestu jeden centymetrów dało możliwość jego kustomizacji. Można sobie wybrać jeden z trzech trybów wyświetlania. Tutaj mamy aktualnie wybrany tryb Cruise, ale można jeszcze wybrać tryb Sport albo tryb Touring. I wtedy w trybie Touring jest taka duża nawigacja. Te wskazania dotyczące parametrów jazdy są małe, gdzieś tam z boku.
I w zależności od tego, w jaki sposób użytkujemy ten motocykl, możemy sobie zmieniać i każdy z tych trybów jest czytelny, tylko po prostu w inny sposób przekazuje informacje. Wspominałem już o potężnym silniku, wspominałem o kontroli trakcji, wspominałem o nawigacji, która tutaj na tym dużym <clears throat> wyświetlaczu jest bardzo wygodna w użytkowaniu. O czym jeszcze nie wspomniałem? Oczywiście można sparować smartfona i korzystać z telefonu, z kontaktów, które mamy w tym telefonie i dzwonić, jeżeli masz oczywiście interkom w kasku. Ten rozbudowany system pozwala na modyfikację bardzo, bardzo wielu parametrów motocykla. Na przykład można sobie wyłączyć cały ten info-, infotainment i korzystać tylko z tego, co daje sama maszyneria tutaj i, i, i podstawowe wskazania, ale można także skorzystać tutaj z trybów jazdy. I to są te tryby jazdy, które znamy też z modelu Pan America, czyli tryb deszczowy, drogowy, sportowy i dwa tryby, które można sobie ustawić tak, jak Ci się chce, jak odpowiada to Twojemu stylowi jazdy. Mamy też oczywiście tempomat, który nie jest tempomatem aktywnym, ale takim zwykłym. Brakuje mi też trochę takiego systemu hill hold, który powoduje, że podczas zaparkowania czy zatrzymania się na wzniesieniu ten motocykl się nie stacza. Trzeba klasycznie po prostu trzymać prawą dłonią hamulec lub nogą i radzić sobie tak jak tradycyjny, tradycyjni motocykliści. Jest tutaj oczywiście system podgrzewanych manetek i w bardzo fajny sposób umieszczono jego włącznik. Jest tutaj na końcówce kierownicy taki dyskretny guzik, który można sobie włączyć i wtedy poczuć ciepło płynące z manetek. Natomiast no, w trakcie jazdy włączenie tego przycisku jest nieco problematyczne. Z drugiej strony ludzie, którzy włączają prawy kierunkowskaz prawym kciukiem, to nie powinni mieć z tym problemu. No dobra, czas na podsumowanie. I w tym miejscu wrócę do tego suchego żartu z początku, gdzie mówiłem o przelewie. <clears throat> Ten motocykl w tej wersji szarej z szparunkami kosztuje czterdzieści siedem tysięcy euro. Jest jeszcze wersja dwukolorowa, która kosztuje ponad pięćdziesiąt tysięcy euro. Czy warto? Jeżeli Cię stać, to z całą pewnością tak, dlatego że bez wątpienia jest to najlepiej dopracowany model Harley'a Davidsona w historii. Natomiast e, jeżeli bardziej nad elektronikę, gadżety, cenisz sobie po prostu vibe Harley'a Davidsona, to myślę, że zwykły Street Glide w zupełności wystarczy. Ja póki co kończę, bo jeszcze mam kilka godzin, żeby nacieszyć się jazdą tym motocyklem, więc wolę to niż gadanie do kamery. Do zobaczenia. Zamotałem się.
Rafał, a te trzydzieści jeden centymetrów to pewnie style, nie?
Nie, <laughs> taki dobry telewizor.